Paryż nocą, a pod wieżą Eiffla Saint Laurent stworzył widowisko, gdzie gigantyczny monogram oświetlał plac dziesiątkami białych kwiatów. Dom od lat pokazuje, że jego siła tkwi w budowaniu spektakularnych pokazów i są jedni z najlepszych w budowaniu takiej widowiskości. Dodatkowo splendoru wydarzeniu dodały takie gwiazdy jak Madonna, Kate Moss czy Linda Evangelista. Kolekcja rozwijała się jak trzyaktowa opowieść. Najpierw moc i energia, skóra, wyraźne ramiona i biała koszula z kokardą, które przywołały klimat lat 80. Następnie część przezroczysta, śliskie, półprzezroczyste płaszcze i trencze. W czasie pokazu poruszenie wywołał cichy powrót po chorobie Belli Hadid w transparentnym, odwróconym trenczu z gigantycznymi okularami i kolczykami. Natomiast sam finał należał do dramatycznych, falbianiastych sukni, których teatralny ruch podsumował całą narrację. Na wybiegu zabrakło torebek. Świadomy gest, który miał podkreślić, że w tej kolekcji liczy się czysta linia i postawa. Antony Vacalero nie tworzy mody dla wszystkich, lecz dla tych, którzy kochają DNA Saint Laurent i potrafią docenić jego mocny, bezkompromisowy język.